Jakie tematy chciałaby Pani poruszać w kontekście działań Związku Pracodawcy Dla Zdrowia?
Dobro i zdrowie pacjentów. I tutaj jedną z taką kluczowych kwestii jest zwiększenie dostępu do diagnostyki na jak najwcześniejszym etapie leczenia, diagnozowania, czyli w podstawowej opiece zdrowotnej.
Teraz to, to jest jakiś problem?
Tak, w chwili obecnej tylko kilka procent wszystkich badań laboratoryjnych jest wykonywanych na tym etapie. Co prawda od dwóch lat są prowadzone działania, które mają to zmienić. Między innymi został wprowadzony program Profilaktyka czterdzieści plus. Został również zmieniony koszyk podstawowych badań laboratoryjnych dostępnych w P O Z-ach. Tym niemniej ciągle ta diagnostyka na poziomie podstawowej opieki zdrowotnej jest niewystarczająca. Dzisiaj nie jest ona elementem kontraktacji Narodowego Funduszu Zdrowia, więc lekarz zastanawia się, czy ma środki, ile ma tych środków, żeby zadysponować i zaordynować jakieś dodatkowe badania, czy podstawowe badania, czy badania profilaktyczne.
A diagnostyka obrazowa?
Ciągle mamy dosyć duże rozwarstwienie, jeśli chodzi o dostęp do najnowszych technologii i technik najwyższej jakości umożliwiających diagnostykę precyzyjną, medycynę precyzyjną. I tutaj też warto pochylić się nad systemem finansowania, który będzie wspierał tych świadczeniodawców, którzy inwestują nie tylko w aparaturę, która jest dostosowana do obecnych potrzeb, ale także zapewniająca najwyższą jakość technologiczną diagnozowania obrazowego i rozwój i transformację polskiej diagnostyki obrazowej w kierunku medycyny precyzyjnej.
Oni powinni być w jakiś sposób premiowani?
Tak, zdecydowanie. Jeżeli ktoś zapewnia wyższej jakości badania, lepszą rozdzielczość obrazu, lepsze dane, to na tej podstawie potem można podejmować lepsze decyzje, bo mamy więcej informacji.